Słuchajcie, jak jeszcze można zburzyć frame, mając te zasoby ograniczone, powiedzmy, że pomijając waszą miejscówkę, to te dwadzieścia tysięcy euro w karmanie, z których powiedzmy pięć, no maks dziesięć możecie przeznaczyć na desant, na zaprezentowanie czegoś w lokalnej społeczności. No. Działania, te pierwsze, operacyjne. Poza samochodem, który nie musi być wcale, <laughs> słuchajcie, w czerwonym Ferrari z epoki Enzo, dlatego że pamiętajcie, że w Europie Zachodniej są horrendalne opłaty za pojazdy, za ubezpieczenia, za jakieś podatki roczne, za nawet głupią umowę kupna-sprzedaży. I człowiek, który w Europie Zachodniej posiada duży samochód o dużym litrażu i jeszcze w miarę nowy z niemieckiej fabryki, znaczy więcej niż w Polsce. To jest trudne do wyobrażenia, ale tak jest. Ja to zauważyłem szczególnie w Italii. Jeżeli wy w Italii przyjeżdżacie Audi A sześć, jakimś tam rocznik dwa tysiące plus, czy nawet dwa tysiące jeszcze pięć plus, to już w ogóle super. To taki samochód tutaj kosztuje nie tylko fortunę, ale utrzymanie tego kosztuje fortunę. Co to w Polsce kosztuje dużo mniej. I wsparcie do niego jest dużo lepsze. Więc jeżeli możecie sobie pozwolić na taki samochód, to dobrze, dlatego że to stawia was tutaj w bardzo wysokiej pozycji, zwłaszcza na takiej wiosce. Bo tam wiadomo, w Sanremo czy w Ventimigli to może nie, ale na wiosce w okolicznej tutaj taki stawia was. I to należy wykorzystać. To jest wasza przewaga jako Polaków. Co jeszcze? <clears throat> Można jakiś kram przyciągnąć <laughs> większy, jakiś spektakularny. Ja, słuchajcie, się tutaj zdesantowałem z kontenerem szesnastotonowym, dlatego że miałem dużo złomu nazbierane w, w Polsce i no żal mi było tego złomu się pozbywać. Oczywiście sensu ekonomicznego to nie miało większego targanie tego tutaj, natomiast miało ogromny sens wizerunkowy. Dlatego, że w momencie, kiedy przyjechał tu ten tir dwunastometrowy z kontenerem w wiosce, że się ledwo na zakrętach złamał i ledwo w tunelu <laughs> przejechał jeszcze z, ze złamaniem ograniczenia wysokości, to to wszystko działa na waszą korzyść. Ci wioskowi tam patrzą, nie widzieli czegoś takiego od wojny. To jedzie i oni nie mają pojęcia ym, o tym, co jedzie, ile to kosztuje. Dlatego, że znowu taka usługa w Italii to jest, to są kosmiczne pieniądze. Zamówienie, nie wiem, dźwigu, ciężarówki. To są kosmiczne pieniądze. W Polsce Ukrainiec za sterami to wszystko jest dużo tańsze i was na to stać. Dlatego, że transport, nie wiem, takiego tira tutaj z jakimiś zabawkami fajnymi, to jest pięć tysięcy euro. Więc w tym budżecie waszym się zmieści. Natomiast wrażenia są nieocenione <clears throat> i często niedoszacowane też.
Z kontenerem historia, słuchajcie, jak z gangsterskiego filmu, ale znowu nie ma tutaj miejsca na to, żeby ją opowiadać, więc to przy winku, <laughs> jak już kiedyś przyjedziecie. Natomiast z kontenerem sytuacja była taka, że nie mogłem go zestawić ze względu znowu na lokalnego satrapę i boje z lokalnym satrapą, już tym razem gminnym, więc musiałem go rozładować ręcznie. Wszystkie, całe te szesnaście ton musiało gdzieś tam przejechać wąską drogą do góry. I to jest dla Was okazja, żeby zaprezentować się na wiosce jako człowiek, który, na którym można coś zarobić. To jest bardzo dobry start, dlatego że na wiosce jest zawsze bieda z zarabianiem. Więc kto daje pieniądze, to się go głaszcze, chucha i broń Boże na niego złego słowa nie powie, ani mu tam w twarz nie napluje. Prosta zasada, ludzie wierzą w pieniądze. <laughs> Niestety ludzie wierzą w mamonę, a na małej wiosce są niestety bardzo mocno od mamony zależni. Bo nie ma żadnych korporacji, nie ma gdzie mamony podebrać. Pamiętajcie, że na wioskach w Europie Zachodniej ludzie są prości. To nie są ludzie wykształceni z, nawet z magistrem, jak to u nas jest, że co wioska to jeden mądrzejszy, jak wam wspominałem wcześniej. Tylko to są ludzie prości, bez wykształcenia często. I oni mają problem zarobić. Oni zarabiają na rolnictwie lub na jakichś prostych fizycznych pracach. I teraz jeżeli wy weźmiecie i choćby, nie wiem, jak wziąłem do rozładunku tego kontenera, żeby rozładowali te szesnaście ton, wydacie na to znowu tysiąc euro, bo max nawet gdzie dwa tysiące euro, nawet mniej niż ten tysiąc euro na to wydacie, a ci ludzie będą na was już inaczej patrzeć. E, przy okazji zobaczą jakieś wasze zabawki <laughs> dziwne, które nie będą wiedzieli, o co chodzi. Ja miałem dwie elektrownie wiatrowe na, na kontenerze. kontenerze. Jakieś tajemnicze przedmioty. To wszystko sprawia, że budujecie sobie wizerunek człowieka takiego, że no nikt nie wie, o co chodzi. I to jest dla was <laughs> bardzo dobrze, bo jak nikt nie wie, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, a pieniądze oczywiście daliście wy. Więc w ten prosty, prosty sposób, prosty mechanizm wasza pozycja na tej wiosce rośnie. Dlatego w pierwszej fazie, kiedy już zajęliście swoją pozycję, cisza. Nikt nie wie, co wy robicie, nikt nie wie, czym, się, czym wy się zajmujecie. Oczywiście nie jeździcie do żadnej pracy, bo jesteście już <laughs> ludźmi wolnymi. Ostatnią pracę zostawiliście tam w Biedaszybach, czy gdzieś tam w Niemczech. Jesteście ludźmi wolnymi, więc możecie wreszcie usiąść bezkosztowo, bo macie swoje zaplecze, macie swoje zabawki. Możecie zacząć działać w sposób przemyślany i głównie chodzi tutaj o interakcję z ludźmi. Pamiętajcie, że żeby utrzymywać stan nie wiadomo o co chodzi, możecie zastosować wiele ciekawych trików, korzystając z tego faktu, że jesteście w U E. Że macie ten dowód, jesteście komunitarii, możecie krążyć po całej U E. To jest taki prosty trik, <clears throat> prosty, <laughs> niedoceniany znowu przez ludzi. Występować w kilku krajach jednocześnie. <clears throat> W jednym być na pasku wypłaty jakimś fikcyjnym, w drugim mieć jakieś kredyty, w trzecim mieszkać, udawać, że jesteście, nie wiem, na wakacjach. To wszystko daje Wam bardzo duży komfort przesuwania Waszych zasobów między tymi trzema lokalizacjami. I teraz lokalizacji to Wy nawet nie musicie mieć. Wiadomo, że rozciąganie wojsk na trzy kraje kosztuje, ale możecie mieć przyczółki Wasze w formie adresu, w formie znajomych, w formie figurowania gdzieś tam w jakichś rejestrach urzędowych, możliwości pobrania dokumentów i zaświadczeń. <clears throat> Waszym uzbrojeniem jako nowoczesnego wojownika na rubieżach Matrixa, pamiętajcie, jest teczka z dokumentami. Nie giwera, teczka z dokumentami. I wy siedząc teraz w takiej wiosce gdzieś na południu, macie dokumenty angielskie, niemieckie, polskie i nikt nie wie, o co chodzi. <laughs> Jak trzeba, wyciągacie jakiś dokument, przedstawiacie. Mieszkacie tu, tu macie jakiś dochód, tam macie jakieś ubezpieczenie zdrowotne, tam macie samochód zarejestrowany, tam coś, tam, tam macie firmę, tam macie... <laughs> Dowolnie to możecie skonfigurować. Nie ma szans, żeby dojść, czym się zajmujecie, jakie są wasze przepływy finansowe. Oczywiście z, poziom, z, pozi- z poziomu wiedzy tych prostych ludzi tam we wiosce, którą rozgrywacie. Mówimy tutaj o lokalnych urzędnikach, o policji. Jeżeli tylko nie jesteście w żadnych sprawach kryminalnych, to słuchajcie, nikt niczego tam nie będzie dochodził. Gdzie wy macie swoje centrum operacyjne, gdzie wy macie swoje tak zwane, <clears throat> się mówi, centrum interesów życiowych, tego nikt nie będzie wiedział. Go możecie nawet nie mieć nigdzie. Możecie być wirtualnym tak naprawdę y, mieszkańcem tych wszystkich trzech miejsc i to jeszcze lepiej dla was. Więc ważne jest na w pierwszej fazie, żeby nikt nie wiedział, gdzie wy macie swoje wojska, <laughs> jaka jest liczebność waszych wojsk. To proste triki, jak z Il Principe, <laughs> tak nie pokazać, jaka jest liczebność waszych wojsk i wszyscy spekulują teraz tyle, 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 tyle. A pokazaliście ten skrawek w postaci tego Ferrari, czy tego kontenera, samochodu, czegokolwiek, w jakikolwiek sposób pokazaliście wasz status, że możecie, że stać was, że macie potencjał, to jeszcze nie tylko materialny, ale też status intelektualny pokazaliście, że jesteście wykształconym człowiekiem, że znacie języki, że potraficie rozmawiać tutaj z obcokrajowcem tak swobodnie, jak i z, z lokalesami. I to wszystko wasz status podnosi do poziomu niewiadomego. I to jest dla was doskonała sytuacja. Kolejny punkt, który poruszyliśmy. Pamiętajcie, że zdesantować się dobrze jest w miejsce, gdzie znajdują się różne ścierające się siły. I to sobie tutaj mówimy w części kolejnej.